Bardzo serdecznie chciałbym przywitać naszych szacownych gości. Bardzo się cieszę, że jesteście Państwo w tym bardzo ważnym dniu dla szkoły, w dniu, w którym podpisujemy porozumienie o współpracy z Orlenem, bo to właściwie Państwo wszyscy jesteście autorami tego projektu. My będziemy tylko ten projekt z młodzieżą realizować. Niemniej chciałbym tutaj wyrazić swoją wdzięczność i dziękować, że zaufaliście Państwo naszej szkole, naszym nauczycielom i naszej młodzieży. Myślę, że wspólnie jesteśmy w stanie osiągnąć te cele, które sobie wspólnie wytyczymy. Jest wśród grona szacownych gości pani starosta Jolanta Gonta i pan minister Maciej Małecki, który również są absolwentami naszego liceum. Także przywitajmy jeszcze i przepraszam bardzo, i pani dyrektor, i pani z zarządu. Także przywitajmy naszych absolwentów gromkimi brawami. W naszej szkole kształcimy najlepszą młodzież z powiatu sochaczewskiego. Jak na naszym banerze widać, połowa klas to są klasy, które są ukierunkowane na kierunki politechniczne. Droga młodzieży, ten projekt jest skierowany do Was. Ci ludzie podają Wam pomocną dłoń. Moja gorąca prośba i apel do Was, wykorzystajcie tą szansę. Jeżeli będziecie uczyć się tutaj we współpracy z Orlenem, zdobywajcie jak najlepsze wykształcenie, idźcie na wyższe studia i żebyście później mogli znaleźć satysfakcjonującą pracę w Orlenie. To się na pewno przyda i z perspektywy lat będziecie mogli powiedzieć, że ten dzień, ten akurat w szkole był przełomowy, który wywarł tak duży wpływ na całe życie. Myślę, że będziemy w ten projekt bardzo wszyscy zaangażowani i nie zawiedziemy pokładanych nadziei. A Wam życzę, żeby spełniły Wam się wszystkie marzenia, jeśli idzie o przyszłość, swoją przyszłość, którą widzicie w Orlenie. Dziękuję bardzo.
Zależy nam na tym, żebyście mieli jak najlepszy start w życiu. Mówię to jako absolwent Chopina sprzed 30 lat, po to, żeby nawiązujemy dzisiaj współpracę między Chopinem a dwiema kluczowymi spółkami z grupy kapitałowej Orlen S.A. I Orlen Projekt, i Orlen Serwis to są firmy, bez których cały Orlen nie mógłby funkcjonować. I tam dzisiaj są wybitni inżynierowie, świetni fachowcy, którzy kiedyś będą potrzebowali zastępstwa i od których można się uczyć. I dlatego potrzeba Orlenowi młodych, zdolnych ludzi, którzy będą chcieli w największej firmie naszej części Europy Rozwijać swoją wiedzę, którą zdobędą w szkole, realizować swoje talenty i spełniać swoje marzenia. I ja bym bardzo chciał, żeby w tym gronie było jak najwięcej osób spośród was. Co dla was to znaczy? To znaczy, że wiedza, ta mocna wiedza, którą zawsze w Chopinie nauczyciele przekazywali, będzie mogła być przeniesiona na grunt biznesu. Będziecie mogli zetknąć się z tym, jak wygląda firma w praktyce, jak wygląda kultura organizacyjna największej grupy kapitałowej, jednej ze 150, bo Orlen jest dzisiaj jednym ze 150 największych koncernów na świecie, a wśród tych, jeśli weźmiemy pod uwagę inwestycje w tej branży, to jednym z 5 największych koncernów na świecie, bo do 2030 roku Orlen zainwestuje 170 miliardów złotych. To jest taka branża. Tu albo się inwestuje i idzie się w pierwszym szeregu, albo się wypada z gry. I teraz chciałbym, żebyście mieli możliwość lepszego startu w życie, żebyście mieli możliwość już na etapie liceum zmierzyć się z tym, co jest potrzebne w dorosłym życiu. Żebyście mogli dzięki temu lepiej, bardziej odpowiedzialnie wybrać kierunek studiów. A później, żebyście mieli łatwiej w życiu, bo tak naprawdę o to chodzi. Jeśli się dobrze przygotujecie do dobrego życia, jeśli zdobędziecie wykształcenie to teoretyczne, poparte zawodowym zetknięciem się z mocną firmą i z dobrymi mentorami w takiej firmie, to wam jest łatwiej. Mówiąc najprościej, chodzi o to, żeby w życiu później to praca was szukała, a nie żebyście wy szukali pracy. Na tym nam zależy. Chciałbym, żebyście osiągnęli sukces w życiu, ale nie mierzony nawet pieniędzmi. Sukces taki, że ktoś jest dobrym człowiekiem, ma szczęśliwą rodzinę, prawdziwych przyjaciół i czuje się bezpiecznie w życiu. Jeśli macie mocne kompetencje, dobrze przygotowany zawód, to czujecie się w życiu bezpiecznie. I tego wam bardzo, bardzo mocno życzę, trzymając mocno za was kciuki, tym, którzy w tym roku będą pisali maturę, wysokich ocen, żeby można było studia wybierać takie, jakie chcecie. Tym, którzy mają maturę trochę później, też życzę super ocen. I słuchajcie, i gdziekolwiek pójdziecie w życiu, zawsze bądźcie dumni z tego, że uczyliście się w sochaczewskim Chopinie. Tak jak ja jestem dumny. I jeszcze jednego wam życzę, żebyście te przyjaźnie, które tu zawarliście w szkole, żebyście je przenieśli w dorosłe życie, żeby przetrwały próbę czasu. Mi się tak udało w kilku przypadkach, także trzymam kciuki także za was. Pozdrawiam.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę uczestniczyć w tym jakże ważnym dniu dla Was, bo to jest dzień, kiedy kolejny raz nawiązujecie współpracę z jakże ważną na naszym terenie w Sochaczewie, w przyszłości oczywiście i w całej Polsce i za granicą, jakże ważną firmę, która nazywa się Orlen Projekt, Orlen Serwis. To są Dwie firmy z olbrzymią przyszłością, z olbrzymim zaangażowaniem. Jak sobie przypomnę moje czasy, moje lata nauki w tej szkole, to powiem tak, my tego nie mieliśmy. My nawet nie mieliśmy namiastki tego, żeby ktoś do nas przyjeżdżał, żeby ktoś nam takie prezentacje oferował, żeby nam oferował staże. Wy dzisiaj żyjecie w zupełnie innym świecie. Do tego, że ten inny świat, coraz lepszy, coraz bardziej dla was przyjazny, przyczynia się mnóstwo ludzi. Wszyscy, wszyscy wokół starają się wam pomóc. My jako organ prowadzący szkołę robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby zapewnić wam jak najlepsze warunki, żebyście mogli korzystać z jak najlepszej infrastruktury, żeby projekty miękkie, takie jak Erasmus i wiele, wiele innych, dawały wam tą coraz większą szansę. I żeby wam właśnie w tym pomóc, żebyście mogli wybrać tą drogę najlepszą dla was, to po to są takie właśnie spotkania, po to są organizowane porozumienia. Nam bardzo zależy na tym, żebyście weszli w dorosłą przyszłość jako właśnie absolwenci wyższych uczelni z bardzo dobrymi kompetencjami, z dobrymi dyplomami. Ale też bardzo, bardzo zależy na tym panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu, któremu bardzo dziękujemy za to, że kolejny raz doprowadza do tego, że możemy się spotkać z tak ważnymi firmami, tak poważnymi firmami jak firma Orlen Serwis i Orlen Projekt. Bardzo, bardzo serdecznie, panie ministrze, dziękujemy. Dziękujemy również pracownikom, a przede wszystkim prezesom spółki Orlen Projekt i Orlen Serwis, że zechciały też tą współpracę z naszymi jakże wspaniałymi uczniami nawiązać. Dziękuję ślicznie i gratuluję.
Może nawiążę do tych słów, które tutaj padły, bo dla mnie też one są bardzo ważne, bo też pochodzę z małej miejscowości. Tak jak pan minister tu w szczególności nawiązał do tego, że żeby wyrównać szanse młodzieży z mniejszych miast, z miejscowości, które no mają zawsze trudniej osoby, które pochodzą z takich miejscowości, rozpocząć swoją karierę. Ja 20 parę lat temu, no muszę tu powiedzieć, że aż tyle czasu minęło, też zaczynałem od marzeń. Tu nawiązując do wypowiedzi dyrektora szkoły, też miałem marzenie, żeby zostać projektantem. Tak jak widzicie, przy dużym uporze, przy chęci jest to możliwe, więc życzę wam tego, żebyście, jeżeli macie jakieś marzenia, dążyli za nimi i tak naprawdę nie ma znaczenia, gdzie mieszkacie, ważne, co sobie zaplanujecie, tak? Cieszę się, że teraz po drugiej stronie, stojąc tutaj, możemy wspierać takie inicjatywy poprzez czy to warsztaty, staże, czy też pracujemy nad formą stypendiów dla Państwa. Staramy się wspierać Wasze marzenia, tak? Jesteśmy jakby teraz troszkę bliżej, bo tak jak wiecie, firma Orlen Projekt podpisała umowę warunkową zakupu firmy Energop, więc zachęcam w przyszłości, abyście gdzieś też swoją drogę, karierę kierowali, współpracując z nami. Cieszę się jeszcze raz, że też mogę ze swojej strony Państwa zachęcić, tak, do tego, aby po prostu w życiu się realizować i dążyć za swoimi celami.
To dzięki naszej współpracy, to znaczy obszaru biznesu z obszarem nauki, dzięki temu porozumieniu, które dzisiaj podpiszemy, Państwo również mają szansę na tym skorzystać. Jak już mówili moi poprzednicy, my do Państwa zwracamy się, myślę, że to coś, co będzie dla Państwa najbardziej atrakcyjne, to będziemy organizować płatne staże wakacyjne właśnie dla Was, dla uczniów. Rozpoczęliśmy już tego typu programy w zeszłym roku. Rozpoczęliśmy od uczelni, z racji tego, że jakby skupiamy się głównie na technice, zaczęliśmy od uczelni technicznych. Niemniej jednak w naszych zasobach dużą część działalności pełni też ten obszar pomocniczy, czyli tak zwany, nazywamy to back-office'em, czyli obszar, który wspiera zarówno finansowy, administracyjny, finansowo-księgowy, kadrowy. I jeżeli Państwo dzisiaj mają jakieś wyobrażenia albo chcieliby sprawdzić te swoje wyobrażenia, zderzyć te swoje wyobrażenia z tym, jak wygląda ta praca, co się wiąże z tą, co trzeba umieć, czego trzeba się nauczyć jeszcze, popracować latem wśród pracowników firmy Orlen Serwis. Do tego właśnie Państwa zachęcam i temu właśnie służy to dzisiejsze nasze porozumienie, które mam nadzieję, że zaowocuje na przyszłość dłuższą niż ta tylko dwuletnia współpraca i mam nadzieję, że owoce tej pracy będziemy mogli już oglądać niebawem, a na pewno w przyszłe wakacje.